Łukasz Sobolewski, witam gorąco i zapraszam na kolejną rozmowę w naszym konferencyjnym studio, które, drodzy Państwo, jest zlokalizowane w hotelu Warszawianka, a przyświecają nasze spotkania i są organizowane i są związane z konferencją, 39. Międzynarodową Konferencją PIKE Jachranka 2012. Przyświeca im jeden, ale bardzo istotny cel, a więc odpowiedź na te pytania, które w tej chwili nurtują wszystkich tych, którym bliskie są problemy związane z rynkiem medialnym w naszym kraju w drugiej połowie roku 2012. Teraz już pora na rozmowę z naszym gościem, którym jest pan Zbigniew Benbenek, prezes Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam.
I chciałbym, byśmy poszukali wspólnie odpowiedzi na pytanie, jak skutecznie walczyć w tej chwili o widza na tym coraz bardziej nasyconym i wymagającym rynku. Jak Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe walczą o słupki oglądalności?
No my jesteśmy nowym graczem na tym rynku telewizyjnym, ale jesteśmy firmą medialną, która jest bardzo zdywersyfikowana. Mamy wiele ciekawych brandów, tak bym to określił. Przede wszystkim Super Express, ale i Murator, kilka stacji radiowych, SK, SK Rock, Wawa i Vox, no i całą masę jeszcze magazynów. I nasza strategia jest bardzo prosta. My od kilku lat staramy się przekształcić naszą grupę w grupę multimedialną. Wiadomo, że następuje duża transformacja na rynku mediów tradycyjnych, mediów drukowanych i <clears throat> żeby te media mogły przeżyć, to muszą się przekształcić. Stąd telewizję traktujemy jako kolejny kanał dystrybucji do treści, które produkuje nasza grupa. I taka nasza strategia, to powiem po angielsku, the brand extension is a winning strategy. My staramy się rozszerzać brandy, które mamy. I takim brandem, który mamy w radiu bardzo kultowym, jest Eska. Stąd pomysł 3 lata temu na to, żeby stworzyć <clears throat> Eskę TV. I to się udało, mimo że weszliśmy na rynek bardzo zatłoczony telewizji muzycznych, bo była tam Viva, bardzo mocna, MTV.
No to właśnie polski odbiorca ma kilkanaście w tej chwili kanałów tematycznych, jak chodzi o muzykę, tak? Tutaj jest bardzo duży ścisk.
Tak. I
Ta recepta na sukces według pana jak wygląda?
no, recepta na sukces to jest przede wszystkim mieć bardzo dobry lokalny content, mieć bardzo dobre rozeznanie rynku, a w tym przypadku też znany brand. Nie ukrywamy, że wiedzieliśmy, że brand Eska jest bardzo popularny wśród odbiorców telewizji muzycznych Vivy, MTV. I z drugiej strony znajomość jakby potrzeb widzów.
My zastosowaliśmy dokładnie tę samą muzykę, którą gramy w radiu, a radio badamy co tydzień. To była duża wiedza, duże know-how i to nam pozwoliło wyjść na pozycję wicelidera, bo liderem zostało Polo TV. Drugie wykorzystanie brandu to jest wykorzystanie naszych doświadczeń Super Expressu. Wiadomo, że Super Express jest taką gazetą, która budzi emocje, prawda? Nienawidzą go politycy, prawda?
Można pokochać albo nienawidzić. Nie ma tutaj emocji neutralnych.
Tak, można go kochać albo nienawidzić. A to jest taka, jeśli są ludzie, którzy go nienawidzą, to dobrze, i jeśli są ludzie, którzy kochają, to jeszcze lepiej. I to jest taki brand. I ten brand dał nam doświadczenie, bo z tym brandem docieramy do małych miejscowości, do wsi. Jest to, wiadomo, gazeta tabloidowa, my wszyscy mówią brukowcy, proszę bardzo, gazeta brukowa, wcale się tego nie wstydzimy.
Ale panie profesorze, mamy duży sukces właśnie prasy tabloidowej. Czy to jest odpowiedni moment na to, by na polski rynek wprowadzić telewizję tabloidową, taką z prawdziwego zdarzenia, czerpiąc z wzorców zachodnich?
Ja dzisiaj powiedziałem po prostu, że będziemy starać się i ubiegać się będziemy o koncesję na te trzy sloty, które będą z telewizją informacyjną, bo rozpoczęliśmy już od miesiąca czasu, zaczynamy w internecie, na razie gromadząc materiały, jeszcze nie robiąc pełnej telewizji, po prostu zaczęliśmy robić 24 TV. Prawda? W oparciu o zespół dziennikarski naszego tabloidu, ale nie tylko, w oparciu również o 100 dziennikarzy, których mamy w 40 lokalnych stacjach.
Czym przede wszystkim ten projekt, powiedzmy krótko na koniec, będzie się odróżniał od innych już funkcjonujących na rynku?
Tak. Tak. Tak, to na pewno nie będzie Polsat News, czy nie będzie to TVN24.
Jakie będą różnice?
To będzie telewizja tabloidowa, zupełnie inaczej robiona, robiona przez dziennikarzy. Pierwsza zasada jest taka, że nie zatrudniamy ludzi z telewizji. Nie zatrudniamy, bo my chcemy, że tak powiem, świeży oddech wprowadzić do tej telewizji.
Nowa jakość.
Nową jakość, znaczy inną, może inną jakość. To nie będzie jakość, o której mówił dyrektor Edward Miszczak, że wybudowane wspaniałe studio. To jest wręcz zastawka taka jak tutaj, prawda, w newsroomie, ale to jest cała masa nowych, świeżych pomysłów po prostu dziennikarzy, którzy potrafią uprawiać dziennikarstwo śledcze, które potrafią szokować, które potrafią bawić, prawda? I to jest jakby nasza strategia. W ten sposób chcemy walczyć o widzów, bo my wierzymy w to, że posiadamy olbrzymie zasoby kompetencji, zasoby wiedzy i wspaniałych ludzi, którzy może nie są jeszcze rasowymi dziennikarzami telewizyjnymi, ale oni wkrótce będą.
Wobec tego z uwagą będziemy przyglądali się, jak ten projekt na naszym rynku funkcjonuje i się rozwija. Państwa i moim gościem w tej rozmowie był Zbigniew Benbenek, prezes Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych. Panie prezesie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.